Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Kąt ostry rombu ma 60 stopni, a dłuższa przekątna ma 8 cm. Oblicz długość boku tego rombu. Ok, czyli kąt ostry, powiedzmy, że ten, bo ten widać, że ten jest rozwarty, ma 60 stopni. I dłuższa przekątna, czyli ta, ma 8 cm. I w sumie tyle. Oblicz długość boku tego rombu. Ta przekątna sprawiła, że nam ten kąt podzielił się na pół. Wprowadzimy sobie drugą przekątną i tutaj potrzebujemy wiadomości, że przekątne w rombie nam się przecinają pod kątem prostym, czyli tu mamy kąt prosty oraz ta przekątna została podzielona na dwie równe połowy, czyli tu mamy 4, tu mamy 4, a tutaj będziemy mieć 30 stopni i 30 stopni. Tak, tu jest 30 stopni, to tutaj mamy 60 stopni. Oznaczenia. To będzie 2a, to jest a, a to a pierwiastków z 3. Wyciągamy sobie to, dzielimy na liczbę przy niewiadomej. To, na co dzielimy, zawsze wskakuje nam do mianownika. Usuwamy niewymierność z mianownika. U góry pierwiastek doklejamy, a tutaj pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to pierwiastek z 9, a pierwiastek z 9 to 3. I doliczyliśmy się tutaj fragmentu A, natomiast nasz bok to 2a. Czyli zapisujemy sobie, że 2a równa się 2 razy długość 4 pierwiastek z 3 przez 3. Nie da się skrócić, zatem wymnażamy z górą i mamy 8 pierwiastków z 3 przez 3 ma długość boku tego rombu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.